Igor, 3 punkty dopisane w tabeli. Ty zagrałeś pełne 90 minut, więc chyba taki całkiem przyjemny ten niedzielny wieczór dla ciebie.
Tak, bardzo, naprawdę bardzo się z tego cieszę. Przede wszystkim, że wygrywamy mecz, a to, że zagraliśmy na zero z tyłu, to też jest takie budujące na pewno na przyszły mecz. Nie będzie Kostasa, najprawdopodobniej nie będzie Cechiego, także zobaczymy, jak trener to ustawi, ale wydaje mi się, że każdy zawodnik jest skoncentrowany w 100% i kto by nie grał, na pewno będzie jakość zespołu przede wszystkim nie spadnie.
Dzisiaj na twoim koncie asysta drugiego stopnia, ale też niewiele brakowało, żeby były asysty. Te takie prostopadłe piłki na Adama Buksę i schodzących do środka skrzydłowych, to był pomysł na ten mecz?
Może nie aż tak pomysł, ale trener Kosta mi też parę razy z ławki podpowiadał, żebym zagrał długą piłkę. Wiedziałem też, że jest wiatr, który jest dosyć nieprzyjemny i Steci naprawdę bardzo dobrze zbiegał na te piłki i po prostu starałem się je zagrywać za ich plecy. A to, że Buksik wygrał głowę, a Stecu tak ładnie skończył, to jest naprawdę ich już zasługa.
Trochę zazdrość, że Steci strzelił gola.
Nie, nie, naprawdę ja się bardzo cieszę z tego, że strzelił gola, bo jest to naprawdę chłopak z dużą charyzmą, który nigdy nie odpuszcza na treningu i naprawdę można z niego brać przykład.
W Krakowie będziesz musiał wcielić się w kolejną rolę, bo będziesz już takim szefem defensywy.
Tak, Kostas po meczu <laughs> powiedział mi, że muszę być teraz liderem i on oczekuje, żebyśmy wygrali ten mecz i zagrał na zero z tyłu. Oczywiście śmiejąc się, ale zobaczymy, jak to trener ustawi. Na pewno każdy z nas jest skoncentrowany i jakoś nie spadnie.
Przed wami mecz z Wisłą Kraków, która okopała się w dole tabeli, ale te mecze z takimi rywalami są wyjątkowo trudne. Zgadzasz się?
Tak, na pewno. No, oni grają o życie, mają bodajże 11 punktów, także naprawdę dla nich każdy punkt jest na wagę złota i my będziemy musieli się temu przeciwstawić, wiedząc, że oni na pewno nie odpuszczą ani jednej piłki, a my zarazem będziemy chcieli pokazać swoją jakość, zdominować Wisłę i przede wszystkim być skoncentrowanym, żeby gdzieś się nie nadzieć na jakiś kontratak, no i wygrać mecz.